Idę stąd. W razie czego wezmę ten znak ze sobą. O, radyjko.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'd like to talk to you about being special. So special, in fact, that we have no idea where you are. But not to worry, we're working on it.
I'm special. I co, to już? Jestem gdzieś w jakimś hotelu na czerwonym dywanie. Czy jak w Valorancie. Mhm, mhm. I tu rozumiem, że muszę wejść. Dobrze, dobrze. Czy muszę... Muszę znaleźć coś... Na podsadzkę. Tylko jeszcze nie wiem co w sumie. Nic tu za bardzo nie mogę chwycić. Coś z tego pokoju. Co to będzie? Tutaj coś takie, takie, takie dziwne. Ty. Takie proste, nie? Dobra, jesteśmy dalej. Więc takie, takie zagadki też tutaj będą. Nie wiem, to, tam trzeba dopasować, to innej drogi nie ma, nie? No to tak jakby brakowało tego wazonu właśnie. Ale w sensie, no jest ta lampa, tylko że ta lampa, tu, ma, tu jest ta wybrakowana, nie? Czy to, to jest od lampy, czy nie? Dobra, jak to dopasować, powiedzcie mi. Tutaj? Nie. Przesuwać stąd też nie mogę nic za bardzo. Tym ruszać też nie mogę. Nie no, tak na pewno, nie? A jest, ty. Czekaj. U. I teraz? Iluzja w iluzji. Czary mary. To w ogóle jakie ma tego? Czekaj. Łatwo. Aha. Jeszcze trzeba tylko wyjście dopasować i jest wszystko git. Kostki z poprzedniego nie mogę wziąć. A mogę. Więc tak się zasugerowałem tym, że nie można przez żadne drzwi przenosić ani nic, że nie pomyślałem w ogóle o tym.
No. Dobra, zobaczmy, co mają nam do powiedzenia.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'm just popping in to give you a quick update on where you are. We still don't know, but please keep moving forward, and hopefully you prefer frequent updates to being reminded that you are completely lost.
Fantastycznie. Dobra, przez te drzwi już na pewno nic nie mogę przynieść. Godzina druga dwadzieścia pięć, dobra, idę. Jocie dupie. Jaki wielki ten, pionek, co? No to ewidentnie trzeba być na górze. Tu nie, tu nie. Ten wywalony kosz też nie. A, no jest kostka, rzeczywiście. Od razu ją zauważyłem.
Case Drop kropka E U. Zrób najlepszy profit w sieci. Odbierz darmową skrzynkę z Superdropem. Ulepszaj swoje skiny, skorzystaj z dużego magazynu i wypłać skiny w kilka minut. Sprawdź nowe skrzynki oraz częste promocje. Użyj kodu z opisu, aby odebrać darmową skrzynkę na Case Drop kropka E U.
Elegancko. O, w pipę. Tam jest przejście? Myślałem, że tam będę musiał wejść, ale tutaj zobaczcie, co jest.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and we still can't find you. But you should now have access to a series of elevators that should trigger your subconscious to gradually wake you up.
Nie mogą mnie wybudzić.
You should also find a variety of emergency exit signs that should lead you to them. Will all of this work? Absolutely.
No tak trochę... Trochę im nie dowierzam. Okej. Te cienie jakieś takie dziwne, jakieś takie, nie? Coś tu nie gra. Mam nadzieję, że nie muszę się tu cofać. Ty, bo tam, tam jeszcze teoretycznie było jakieś wejście, nie? Wiecie, tam w te, tej poprzedniej... Na tej poprzedniej sali. No ja, tutaj za oknami coś może też być. No nie, no tutaj za oknem nic nie widzę. Chyba że księżyc.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce. In the event that this elevator does not wake you up, please don't interact with anything that strikes you as psychologically significant, as we will no longer have any way of controlling it. For example, if you see your parents, please punch them in the face as hard as you can and immediately run away.
Dobra, dobra porada. Ogólnie ten księżyc można przyczepiać do wszystkiego. On się przyczepia, zobacz. Ale czy ja coś tu muszę zrobić z tym księżycem? Czekaj, spróbuję jeszcze w tej poprzedniej sali to, to jedno wejście, bo to mi nie daje spokoju. No nie, no ale tak się wracać? Taki kawał? No może rzeczywiście, może to po prostu taka znajdźka była, a właściwie przejście jest tutaj, nie? Ja chciałem obrócić tym pionkiem, a mogę kręcić tylko tym u góry. Nie, to chyba nie tak trzeba zrobić. Czy ja w ogóle mogę na to wskoczyć? Może to trzeba tak po prostu, nie wiem. Nie, no nie mogę tym... Nie mogę tym kręcić jak coś. Bo tylko to, zobaczcie, że ty, tylko... <laughs> Mogę to u góry zmieniać, no bez sensu, nie? Boksa w żaden sposób nie, op nie mogę oprzeć o tego piona chyba. Po prostu chyba tak, no. O. Dobra, czekaj, dam go minimalnie większego jeszcze. Może? Chyba nie... O! Nie, dobra, on się podnosi sam. Nie, kurw. Nawet nie wiecie, jakie to irytujące. No staram się po nim wejść, tylko że ja nie wiem, czy ja mogę go... O, czekaj, teraz powiem tu. Czemu nie mogę na to wejść? O. Ile to było? Dwie minuty trzy max. Ta zagadka. Albo jadę dalej. O. Co to? Kostka? Skorzystaj z innych drzwi, czyli... Czekaj, czekaj, czyli... Czyli tu była znajdźka, tak? A tam były drzwi? Ty, no i co? I ta kostka to tylko taka, taka o znajdźka po prostu? Tak o? Nic tu więcej z tym nie ma? Dziwne, co? Nie, tu się nic nie otworzyło. Księżyc jak leżał, tak leży. Także to też nie to.
Już mówię, te małe drzwiczki tu obok będą prawdziwe, ty albo jaja. Tutaj coś jakby było, nie? Tutaj jest takie coś... Ten cień tutaj coś taki jest dziwny. Nie, nie mów capoeira jeszcze chwilę. Tylko pytanie... Dobra, a zapytam cię capoeira, żeby nie marnował czasu. Czy księżyc trzeba na niebo odłożyć? Nie. Nie trzeba, dobra. To, to, to jakby to chciałem wiedzieć. Dobra, ale tego księ... W sensie, czy... Czy zadanie jest tutaj, czy tam w, w, w sali z księżycem? Takie mam pytanie. I trzecie, czy je, myślisz, że jestem w stanie to przejść? Okej, no to jak w sali z księżycem, to idę do no, sali z księżycem w takim razie. <laughs> Nie zadawaj pytań, na które nie chcesz znać odpowiedzi. Szczerze siedziałem nad tym dwadzieścia minut. No się nie dziwię, bo to wydaje się rzeczywiście dość skomplikowane. No okej, jest ten. Kurwa, mogę zdejmować z tego. No nie pierdol. No nie pierdol, że mogę zdejmować. No byłem pewien, że nie mogę, nie? Wygląda legitnie. No mówiłeś, mówiłeś od początku, a ja myślałem, że nie można, bo próbowałem zdjąć to radio i nie mogłem i myślałem, że tej całej reszty też nie można przez to zdjąć. Nie, biorę serię i idę. Do windy, kurwa, ser. Ale dzięki temu, że się cofnąłem, znalazłem też znajdźkę, chciałem powiedzieć. Ty, dobra, bo się znowu obudziłem. Sweet, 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 sweet. A to już nie byłem? Coś tak mi się to kojarzy. Cofnęło mnie. Że dietetyczne. Déjà vu. Déjà vu. Déjà vu.
This is an automated message for all patients who attempted to use an alternate pathway to access the next phase of Somnasculpt therapy, but who have become trapped in a dream state paradox instead. Your decisions imply a failure of orientation, which reflects negatively on the standard orientation protocol. You will rectify this failure immediately.
Hmm. To to, no jest wejście, normalnie. Wszystko na razie zgodnie z planem. I myk! Zobacz to. Zobacz tą iluzję. Patrz. I teraz muszę zasobować Saja, a nie... a nie Izaka. Hipnozę wam robiłem! Ogarnijcie się. Dobra jest kostka. Jak Izaka też nie subujesz, no to, to nie wiem. K K D P R. To się ogarnij, jak możesz Izaka nie subować. Co to? O. Domino.
Nie wiem, co mam wam powiedzieć. Może trochę za szybko przechodzę. Może trochę zwolnić tempo dla niektórych. Nadążacie? Zapierdalam jak fabuła w Casa de Papel. Tu nie ma przejścia. No nie pierdol. Dobra, jakiś pionek znalazłem. A, to trzeba będzie dobre oświetlonko zrobić chyba, co?
Professional tip: the average adult can only withstand three to five dreams per night. Once this threshold is eclipsed by entering more dreams, your mind will suffer an explosive mental overload, reorienting you for the emergency exit protocol. Please subject yourself to explosive mental overload.
Uważajcie, żeby wam głowa nie wybuchła. Myk! Wszystko przez tę iluzję, nie? Jakieś takie zniekształcone te kostki. O. Bo to są namalowane kostki. Ale jajca. Wyglądają jak prawdziwe stąd, co? Co to? Zajebiście. Takie coś to jest. No co to? A, zablokowane. Nie da się. Ty, ale jak stoję na tym, to nie mogę tego dać na górę jakby, rozumiesz? Tylko tu jak z boku jestem, mogę. Tam coś jest. Na stówę. Tam jest kratka w kratce. Ty, no dobra, ale to i tak mam, mam wrażenie, że mam trochę za mało jakby tych, wiecie, tych... Yy... No tak, bo nic tu nie wniosę. No gdzie ja potem mogę wejść? Tu mogę wejść na to. Dobra. Ty, no nawet jak wskoczę na to, to co mi to da? Gówno mi to da.
User joined your channel.
Eo. Jak klasa przerzuci do nas?
E, nie, chyba, nie wiem.
Okej.
Po co robią tyle, tyle tego, jak tu na jeden wystarczy wejść? Po co takie zmyłki? Dla kogo to? Jak o dziesięciu minutkami, jak w pokoju, w tym pomieszczeniu byłem minutę, no. Dobra, idę dalej, bo...
Please note that a reluctance to volunteer for the risks associated with explosive mental overload implies a misunderstanding of all other solutions, all of which are far more traumatic and likelier to result in catastrophe. I am not capable of suboptimal suggestions. Please exit this dream as soon as possible.
No idzie ładnie na razie. I po kostkach. Łatwo. Cool, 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 cool. Co ja tu muszę jakieś kurwa schody sobie położyć, czy co? Elegancko. O. Co jest?
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and despite touring the Waterfall Serenity Zone in the previous section you've just completed, you may still be experiencing feelings of worthlessness and self-doubt. Why do I feel like everything is going wrong, even when the sun is shining?
Światło padło. Ale łatwo. Czekaj. Coś tu było do przeniesienia? Czy mi się zdawało? Zdawało mi się.
Nie wiem, nawet się tu nie oglądam. Poniedziałek morderstwo, wtorek morderstwo, środa morderstwo, niedziela fasolki. Nie, ta gra to horror? Nie, to nie jest horror, to jest... A nie mogę wrócić. Tej... Co ja tu robię? Śmiesznie, co? Tutaj taki napis die. Wchodzisz. Diet. Jak sprytnie, zobacz. To zrobili. Tutaj zostało popełnione jakieś morderstwo. Oho. Da się to jakoś obejść? Nie. O, w pipę. No właśnie, dzisiaj niedziela, no powinny być... O, powinny być fasolki. Dobra, ale już wiem, o co chodzi. <laughs> Nie wiem, rozwalam te zagadki, wam powiem. Jak szef.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'd like to talk more about the feelings of worthlessness and self-doubt I mentioned before. You feel this way because you want the kind of happy life you see all around you, the kind you know everyone else is enjoying. And that's exactly why we're here to help.
Hm. Ciemność widzę. Ten strzałka ewidentnie pokazuje tu. Na czuja idę.
Ma się ten instynkt, ten zmysł.
Warning. You were advised to subject yourself to explosive mental overload by descending into additional dreams but have now descended into a dream within a dream instead, disorienting yourself even further. You are responsible for failing to make this crucial distinction.
Mhm. Czyli dupa. Jestem w śnie w śnie teraz. Nic nie zrobię. A, zobacz. Tu trzeba się przecisnąć. Elegancko. Powinno być zbita szyba jakaś. Hmm. Próbowałem to przerzucić, myślałem, że może tutaj nie ma szyby u góry, ale jest szyba. Potrzebuję pomysł jakiś. Ktoś z czatu? Coś... <clears throat> Jakaś propozycja, jak to przejść? Może coś po tej stronie trzeba zrobić. Coś tutaj może zdjąć. Nie wiem. Tych drzwi... no nie otworzę. Nie mam bata. Kurde. No nie ma tutaj zbyt dużo jakby, wiecie, opcji, nie? Czy tak dobrze nie oświetla, nie? Ale może jeszcze większy jakby był. Taki duży, mega duży jakby był. O! Ja pierdupce, jest! Ty! Hit. O Boże, już myślałem, że tego nie zrobię.
Did you know that unintentional multi-dream layering occurs in less than one percent of patients? This correlates strongly with the ninety-nine percent of patients who are able to follow simple instructions from the standard orientation protocol.
Ty. Tu noża nie było? Ikea na pełnej poszło, co?
Co ja to się w ogóle męczę, jak ja to mam wyjście? Co ja tam w ogóle patrzę? Lecimy, kolejny poziom.